Witam, witam moi drodzy. Znajdujemy się pod punktem poboru krwi w związku z powyższym, że już kilkakrotnie informowałem, że społeczeństwo polskie ma rakotwórczy w sobie glifosat. Czekam na konsultację z panem doktorem na temat tego, czy mogę oddać krew, czy też nie. Dalej jest pobierana krew od ludzi bez badania poziomu glifosatu, więc Polski Punkt Krwiodawstwa Ministerstwa Zdrowia roznosi, roznosi glifosat pochodzony z organizmów ludzkich, przetaczając krew z jednego organizmu do drugiego. I zaczekamy na informację od pana doktora, czy pan doktor w końcu już zaczął informować Ministerstwo Zdrowia, co wdrożyło Ministerstwo Zdrowia w kontekście glifosatu w organizmach ludzkich. Bo pani mnie poinformowała, że jak mam glifosat w sobie, nie mogę oddać krwi. W jaki sposób weryfikują, weryfikują oni kwestię, czy ktoś posiada, czy też nie. Więc czekamy na pana doktora. Tutaj widzicie mobilny punkt poboru krwi pod Urzędem Miasta w Jeleniej Górze. Zbierają też krew dla Maćka. A czy oni w ogóle sprawdzają poziom glifosatu rakotwórczego w organizmach, przetaczając krew, przykładają łatkę do trucia, do trucia organizmów innych ludzi. Ja chętnie oddam krew, tylko zobaczymy, czy przyjmą ode mnie krew. Mm.
Proszę bardzo. Wejść.
Dobry.
Długopisik.
Nie ma. Pani mi skonfiskowały, ale zaraz może jakiś swój wyciągnę. Mhm.
Mm.
Już pan sobie wziąć. Pisać i później go tutaj wrzucić.
Dobrze.
Proszę.
Dziękuję uprzejmie. Do widzenia.
Dziękuję. Do widzenia.
Mm. Pan doktor jest już wolny, rozumiem, tak?
Znaczy, proszę mi tu nie wchodzić.
Zajęty, proszę pana.
Bo badał. Zaraz poproszę doktora.
Dobrze, bo ja bym chciał oddać, ja bym chciał oddać krew, yy, tylko chcę zapytać doktora, czy, czy doktor ode mnie weźmie krew.
Dobrze, proszę mi tu nie. Dobra, do widzenia.
No to ja, ja byłem właśnie, ale chciałem zapytać, bo państwo nadal pobieracie krew. Dzień dobry, panie doktorze. My się już dobrze znamy. Ja chciałbym oddać krew, ale mam w sobie rakotwórczy glifosat. E, czy pan ode mnie taką krew e, dopuści mnie do oddania krwi z rakotwórczym glifosatem? A czy już od poprzedniego momentu, kiedy u pana byłem z rolnikiem, co miał siedem przecinek siedemdziesiąt cztery nanograma?
Tak. To z pana inicjatywy to było.
Tak, ale badacie państwo ten glifosat?
Tak. Nie.
Dalej nie badacie.
Nie badamy, bo nie mamy możliwości.
No,
Chyba żeby pan przyniósł ewentualnie badanie, gdzie to tam, w ośrodku rolniczym jakimś.
no i nie ma... Nie, no tutaj w Alab Laboratorium robią badania, kosztuje sto trzydzieści jeden dwadzieścia. No ale jeżeli ktoś ma rakotwórczy glifosat, a pan nie może z jego zweryfikować, to przyjmujecie krew tak o, o, na, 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 na zapewnienie jakieś, tak? Że ktoś nie ma.
Nie, proszę pana, nie przyjmujemy krwi. Ja już panu wszystko wytłumaczyłem poprzednio. Ja, wie pan, nie mam przyjemności z panią rozmawiać.
No ale dobrze, ale pan, pan nie ma przyjemności ze mną rozmawiać.
Tak, bo pan już wystarczająco dużo napsuł krwi i pan jest znany tu w środowisku.
Ale jakie napsułem krew, jaką panu napsułem krew, jeżeli...
Dobrze, dziękuję, do widzenia.
Aha, pan kwalifikuje ludzi do, do, do oddawania krwi, nie badając glifosatu.
Tak. To jest moja sprawa, proszę pana, jak ja kwalifikuję, wie pan? Nie pan jest od oceny.
To nie, to jest karygodne, to jest karygodne jako lekarz, co pan robi.
Pan nie wie, jakie, jakie, jakie panu kwalifikacje ma, a pan.
No.
Eee, eee, moi drodzy, widzieliście, pan doktor, który, który ponad pół roku temu przyjął krew od rolnika, który miał siedem przecinek siedemdziesiąt cztery nanograma glifosatu, nadal kwalifikuje ludzi do pobierania krwi, jednocześnie nie badając glifosatu, a nawet nie pytając pacjentów, czy mają w sobie glifosat. Jego to jest jego sprawa, więc tacy lekarze, moi drodzy państwo, i takie punkty poboru roznoszą, no, roznoszą glifosat po organizmach ludzkich. To jest karygodne, żeby substancja, substancja kancerogenna w Kalifornii uznana za powodującą nowotwory, które znajduje się w naszych organizmach, wraz z krwią była przetaczana, moi drodzy, do innych organizmów. Ta krew stąd trafi do Maćka, moi drodzy, do Wrocławia, do Przylądka Nadziei, tam gdzie są leczone dzieciaki na nowotwory. I e, witam serdecznie. Na nowotwory i e, moi drodzy, Kto wie, ile ja mam, a kto wie, ile oni dzisiaj pobrali krwi od ludzi i przetoczyli krwi, moi drodzy, będą przetaczali krew e, z rakotwórczym glifosatem. Słyszeliście, e, ja robię ferment. Przecież on jest nienormalny, ten lekarz, on jest po prostu e, nieodpowiedzialny. To jest właśnie świadomość polskich lekarzy. Przecież tego nie idzie normalnie ogarnąć. Nie idzie tego ogarnąć. Sami widzieliście. Roz, rozprzestrzeniajcie to po Polsce, niech zobaczą. Zrobimy ciekawy zaraz opis do tego. No, bardzo, bardzo ciekawa. No wyobraź sobie, pobory, pobiorą krew z glifosatem, masz operację i przetoczą ci e, komórki nowotworowe. Super, świetnie. Pozdrawiam.